Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, dzisiejszą niedzielę przeżywamy jako niedzielę biblijną. Jest ona wezwaniem do jeszcze uważniejszego wsłuchiwania się w Słowo Boże, podejmowania refleksji nad sensem naszej drogi wiary oraz dodawania odpowiedzi na Boże wezwanie. Dzisiejsze czytania mszalne ukazują nam, że Bóg zawsze poszukuje relacji z nami. W księdze Jonasza widzimy, jak bardzo Panu Bogu zależy na mieszkańcach Niniwy. Bóg nie chce zguby grzesznika, nie chce zagłady Niniwy. I dlatego posyła proroka Jonasza, aby głosił Słowo Boże, aby wzywał mieszkańców Niniwy do nawrócenia. I prorok, chociaż sam nie był przekonany do sensu tej misji i nie bardzo chciał ją podjąć, to jednak wykonał wolę Bożą. Bóg wychodzi naprzeciw naszym upadkom, gotów do przebaczenia i udzielenia drugiej szansy. Tak samo jest dzisiaj. Bóg nieustannie działa w naszym życiu, przyciągając nas do siebie swoją miłością i miłosierdziem. W Ewangelii Pan Jezus również ukazuje potrzebę nawrócenia i wiary w Ewangelię. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jezus wyraźnie pokazuje, kochani, że szkoda czasu na życie bez miłości, szkoda czasu na życie bez sensu, bez celu. Szkoda czasu na życie bez Boga. By móc urzeczywistniać Królestwo Boże, Jezus powołuje apostołów. Wzywa rybaków Szymona i Andrzeja, a następnie synów Zebedeusza do zostawienia swoich łodzi i sieci po to, by stali się rybakami ludzi. Mają zostawić swoje dotychczasowe zajęcia, swoją pracę, swoich bliskich, swoje przyzwyczajenia, by pójść za Jezusem, by móc innych ludzi przyprowadzać do Zbawiciela.
To wezwanie nie dotyczy tylko owych rybaków sprzed dwóch tysięcy lat, ale także nas współczesnych. Jezus wzywa każdego z nas, abyśmy opuścili nasze łodzie, czyli takie bezpieczne, ale ograniczające nas nawyki, sposób naszego myślenia, nasze codzienne rutyny, nasze grzechy i szli za Nim, stając się rybakami ludzi. Często jednak wahamy się przed tym wezwaniem. Być może tak jak wahali się apostołowie. Obawiamy się zmiany, obawiamy się opuszczenia naszych przyzwyczajeń, wygodnych rutyn, choć nie dają one pełni życia, zdają się być bezpieczne, wygodne. Bo kochani, jakże trudno na przykład zamiast obejrzeć kolejny serwis informacyjny, sięgnąć na te dwadzieścia minut do Pisma Świętego. A przecież o ile więcej byłoby w nas wtedy pokoju, uśmiechu na twarzy, o ile bardziej byśmy poznali miłość Pana Boga do nas. Trudno na przykład zamiast rodzinnego oglądania kolejnego serialu wspólnie wyjść na spacer, wspólnie porozmawiać, wypić kawę, budować relacje rodzinne. I możemy mnożyć przykłady takich łodzi, w których wygodnie siedzimy i nie bardzo chcemy wysiadać. Jednakże to właśnie w odpowiedzi na wezwanie Jezusa pójdź za mną znajdujemy prawdziwą radość i sens życia. Bo nasza wiara to nie tylko zbiór przepisów, zasad, ale przede wszystkim żywa relacja z Jezusem, który jest naszą drogą, prawdą i życiem. On prowadzi nas do Ojca. Dlatego pomyślmy dzisiaj, czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na wezwanie Jezusa, by stać się rybakami ludzi. Jezus chce posługiwać się nami, by innych przyciągać do siebie, by innych łowić do Królestwa Bożego. Czy nasze życie jest przykładem dla innych? Czy nasza miłość do Boga jest widoczna w naszych czynach, słowach, codziennej postawie? Czy pociągamy innych do Chrystusa naszą miłością i miłosierdziem?
Niech ta niedziela będzie czasem refleksji nad naszym powołaniem, nad tym wezwaniem Jezusa do bycia rybakami ludzi. Niech nasze życie staje się takim zwierciadłem, którym inni będą mogli dostrzec oblicze kochającego Boga. By tak się mogło stać, potrzeba naszego nawrócenia, potrzeba zaufania Bożemu wezwaniu, opuszczenia tych naszych bezpiecznych łodzi i pójścia za Jezusem. Niech nasze życie stanie się świadectwem Jego miłości, a my sami stawajmy się rybakami ludzi, którzy przynoszą dobre owoce dla Królestwa Bożego.